Doświadczenie to zasób w grze, który można zdobyć za udział w bitwach. Doświadczenie bojowe jest przyznawane każdemu pojazdowi z osobna. Można użyć go w celu opracowania nowych modułów lub odblokowania nowego pojazdu. Doświadczenie bojowe otrzymuje się za zasługi podczas walki. Zadane uszkodzenia, wykryte i zniszczone pojazdy przeciwnika. Otrzymacie je także, jeśli pomożecie sojusznikom uszkodzić pojazdy przeciwnika. Gracze są nagradzani dodatkowym doświadczeniem za przetrwanie bitwy i zwycięstwo drużyny. Konto premium przynosi 50% więcej doświadczenia za każdą bitwę. Pojazdy premium dają dodatkowy bonus do doświadczenia, maksymalnie 70%, zależnie od poziomu. Otrzymacie podwójne doświadczenie za pierwsze zwycięstwo dnia danym pojazdem, a także potrójne lub lepsze w ramach niektórych ofert specjalnych. Dodatkowe doświadczenie można także zdobyć, wykonując misje. Prócz doświadczenia bojowego istnieje tak zwane wolne doświadczenie. Doświadczenie to pozwala opracować moduły dla dowolnego pojazdu. 5% doświadczenia bojowego zdobytego podczas bitew zostaje zamienione na wolne doświadczenie. Wolne doświadczenie można także zyskać, zamieniając doświadczenie bojowe zdobyte w pojazdach elitarnych lub premium za cenę złota. Na dziś to wszystko. W następnym odcinku opowiemy o doświadczeniu i szkoleniu załogi. Do zobaczenia!